Cześć, jestem Voka Ilnicka, przewodniczka po kobiecej seksualności. Od dziesięciu lat prowadzę portal Seksualność Kobiet i także prowadzę warsztaty z kobietami i mężczyznami. A przez ostatnie pięć i pół roku pisałam tę oto książkę, rewolucyjną książkę o kobiecej seksualności, o kobiecych doświadczeniach pod tytułem Uniesienie spódnicy. Książka jest gruba, ma prawie czterysta pięćdziesiąt stron, ma też y, przeróżne obrazki i jeszcze opowiem Wam o tej książce y, więcej. <laughs> Ma też długi barokowy tytuł, o tutaj jest y, on, Uniesienie spódnicy, seksualne doświadczenia i kobieca moc. Czy opowiedziała Ci o tym matka albo przyjaciółka? Dlaczego taki tytuł? Dlatego, że spotykam się z tym na co dzień, w pracy z ludźmi. Często słyszę pytanie, czy tylko ja tak mam, czy ja jestem normalna, czy jestem normalny, co myślą inne kobiety. I ja bardzo chciałam odpowiedzieć na to pytanie, co myślą inne kobiety. I dlatego napisałam tą książkę, e, którą teraz e, sprzedaję w przedsprzedaży e, na zrzutce, o tym za chwilę. Więc, kochane i kochani, to książka dla kobiet i dla mężczyzn, też myślę dla nastolatek i nastolatków. I zbieram w niej takie doświadczenia wielu kobiet, bo zrobiłam godziny wywiadów przez długie miesiące z przeróżnymi kobietami, chcąc pokazać właśnie wachlarz kobiecych doświadczeń. Więc rozmawiałam z kobietami bardzo młodymi i też starszymi, matkami, babciami, singielkami, lesbijkami, dziewczynami bi i trans. I zbierałam te doświadczenia, żeby Ci je pokazać, przekazać, żebyś mogła zasiąść z nami w takim kobiecym kręgu i też do którego zapraszam też mężczyzn do lektury tej książki. A, i chciałam pokazać, że życie seksualne takie, jakie ono jest. Um, nie tylko to, z którego jesteśmy dumne, które, z którego się cieszymy, które jest takie wspaniałe. Chciałam pokazać przeróżne kobiece doświadczenia i rozmawiałam i z kobietami, które były e, smutne i sfrustrowane i czegoś im brakowało, e, i z kobietami, które e, kwitły w swojej seksualności, były po prostu, no, czuły się rewelacyjnie, miały orgazmy na wyciągnięcie ręki e, i wszystko grało, ale też rozmawiałam z tymi, które właśnie tych orgazmów nie miały albo miały jakieś inne doświadczenia. I pomiędzy tymi spełnionymi i tymi sfrustrowanymi <laughs> jest cała w ogóle, cała nasza różnorodność. To, ile mamy lat, to jakie mamy doświadczenia, to co z kim robimy, bardzo mocno też na nas wpływa i to są rzeczy, o których zazwyczaj się nie mówi.
Ja zebrałam takie historie dotyczące kobiecej seksualności, które obejmują według mnie jej pełnię. Więc rozmawiałam w księdze pierwszej na temat seksualnej krwi. Tak się nazywa pierwsza księga, Seksualna krew. Więc rozmawiałam o miesiączce, rozmawiałam o menopauzie, rozmawiałam o pierwszej miesiączce, o ostatniej, o celebrowaniu miesiączki, menopauzy, ale także o wstydzie, o seksie podczas miesiączki, o przeróżnych doświadczeniach, które są związane z płodnością, z tym, że żyjemy w cyklu, że mamy owulację, że się boimy zajść w ciążę, albo że się właśnie nie boimy. I o tym wszystkim, jak to na nas wpływa. Druga część książki dotyczy mm, samomiłości, kochania siebie. Ona się tak nazywa, kochanie siebie. Ona jest o orgazmach, o tego, jakich doświadczamy. Usłyszałam mnóstwo przeróżnych historii o cudownych, niesamowitych, dziwnych i też słabych orgazmach, i też braku orgazmów. A tej, tutaj jest cała część dotycząca tego, jak same sobie sprawiamy przyjemność. Raczej nie są to opisy stosunków z, z innymi osobami, chociaż czasem też są. Ale poświęciłam tą dużą część książki na to, żeby opisać naszą relację z ciałem, jak bardzo siebie akceptujemy albo nie, z naszymi genitaliami, z naszymi genitaliami, z joni, z waginą, z cipką, jakkolwiek na nią mówisz, z całym ciałem, z poczuciem swojej kobiecości. Tu też jest fragment o tożsamościach. Tutaj też jest mowa o edukacji seksualnej i o tym, jak bardzo ta edukacja, to jaką odebrałyśmy, potem na nas wpływa. To też są ciekawe historie. Trzecia część książki dotyczy macierzyństwa, życia seksualnego młodej mamy, seksualności porodu. Um, rozprawiam się tu też z tymi przekonaniami na ten temat, że jak masz dziecko, to twoje życie seksualne musi umrzeć, albo że po porodzie naturalnym twoja wagina jest jakaś wybrakowana. Przeróżne kobiety opowiadały mi o swoich porodach, o swoich doświadczeniach, o powrocie do życia seksualnego po porodzie, o tym pierwszym seksie po ciąży i po porodzie. No i będziesz mogła przeczytać historię innych kobiet, jak to jest, jak na życie seksualne wpływa chociaż to, że karmisz piersią albo wstajesz do dziecka, albo jaki miałaś poród. Więc starałam się pokazać tutaj pełnię seksualności, kobiecej seksualności w odłączeniu od mężczyzny.
Bo ja nie wierzę w tą bajeczkę, że to mężczyzna dokonuje transferu seksualności na kobietę podczas pierwszego, nie wiem czego, razu, stosunku, pocałunku. Wierzę, że jesteśmy seksualne w same w sobie i to w tej książce opowiadam i zapraszam Cię do przeczytania tych e, historii e, albo szybko. Niektóre z osób, które dostały egzemplarz z tego próbnego wydruku, czytają bardzo szybko, nie mogą się oderwać. Inne sobie muszą dawkować, inne czytają na przykład z córkami. Dużo jest tych opinii. Słyszałam, że ta książka jest mocna, ważna, inna, że też jest w niej bardzo dużo mojej odwagi i szczerości. Zapewniam Cię, że jest tu też bardzo dużo odwagi i szczerości innych kobiet. Być może nigdzie nie usłyszałabyś takiej historii, dlatego podtytuł jest, czy opowiedziała Ci o tym matka albo przyjaciółka. Bo może tak, <laughs> jeśli, jeszcze, jeśli jesteś szczęściarą, a może nie. I to też jest książka dla mężczyzn, w której chciałam pokazać im, jak złożona jest kobieca seksualność, że bardzo się od siebie różnimy i są różne kobiety, które różną, lubią różne rzeczy. I jedne lubią kochać się w trakcie miesiączki, inne nie. Jedne lubią, e, nie wiem, wytrysk na twarz, inne nie. E, jedne mają orgazmy od patrzenia sobie w oczy, a inne wy-, wymagają e, długiej stymulacji. Więc wszystko znajdziesz tutaj. Książka ma e, prawie czterysta pięćdziesiąt stron, czy ja to już mówiłam. E, są obrazki, ilustracje e, Oli Niemiec i też Kasi Dobrogo. Są wywiady z przecudownymi kobietami, Polkami w przeróżnym wieku i naprawdę zachęcam Cię do przeczytania tej książki czy podarowania jej komuś. Teraz trwa zrzutka, ponieważ potrzebuję trzydzieści tysięcy na wydruk pierwszych chociaż egzemplarzy, tysiące egzemplarzy. To będzie gruba książka, ona ma duży format, będzie bardzo ładnie wydana, z połyskującymi literkami, z czerwoną tasiemką zakładką, w twardej okładce, więc zapraszam Cię do wsparcia mojej zbiórki. Tak, i do podzielenia się z innymi osobami tym, że Voka w końcu wydała książkę. <laughs> Dziękuję.